Ale kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie. Jeśli zrobisz ten właściwy, widzieliby oczu ludzie wokół nas. Cudowną noc zatrzymaj się i w siebie patrz. Największy dar opieki w sercu masz. Już czas, chyba znak. Pierwsze gwiazdy cudowny czas.
Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry Starachowice! Moi drodzy, pobiliśmy rekord Polski w ilości osób w czapeczkach mikołajkowych właśnie dziś w Starachowicach. Gratulacje, wielkie brawa dla wszystkich obecnych tutaj. Oddajemy głos głównej sędzi zawodów.
Dziękuję bardzo. Więc tak, udało się, pobiliśmy rekord liczbą 4300, dokładnie jeden osób. Poprzedni rekord to, przypomnę, 4281, który był pobity w Krakowie. Także no cóż, chciałabym złożyć na ręce prezydenta certyfikat. Bardzo proszę. Jako będzie udokumentowane pobicie rekordu. Dziękuję.
Dziękujemy i zapraszamy Was, Wasze rodziny dziś, jutro i pojutrze pod Starachowickie Skałki. Mam nadzieję, że ten czas przed Bożymi Narodzeniami w Starachowicach będzie dla każdego mile i dobrze spędzony. Zapraszamy!
4301 osób.
Uśmiechamy się wszyscy!
Uwaga, machamy do kamery, wszystko ładnie!